Ze wszystkich konkurencji alpejskich, które się ścigałem, jest to najmniej moja ulubiona. Jest to dosyć duże zaskoczenie dla mnie, że udało mi się, to znaczy, że wygrałem tutaj. Jakby czy American Dream, nie wiem, nie myślałem o tym od początku sezonu. Wstałem dzisiaj rano, zjadłem śniadanie, przyszedłem, no i wykonałem, nie wiem, z osiem całkiem dobrych przejazdów, nieidealnych. Na szczęście wystarczyło, żeby wygrać. Przypadkowość faktycznie często odgrywa rolę. Nie ma co na to liczyć, trzeba zawsze dać swój najlepszy przejazd. Świętować będę na pewno, jeszcze nie wiem jak, bo muszę tutaj przenieść na ampy, które są dla mnie celem bardziej, może nie nadrzędnym, ale po to tutaj się przyjechałem. Nie wiem, czy uda mi się wyplątać z obietnic, które komentatorzy na mnie e, nałożyli, ale no, na pewno coś trzeba będzie postawić.
Amerykański sen. Tak, ten sezon wyjątkowo się udał. Jestem bardzo szczęśliwa z tego, jak udało się rozegrać te wszystkie zawody i też dzisiaj bardzo zależało mi na tych, na tej wygranej, <laughs> ponieważ w zeszłym roku też startowałam i nie udało mi się jej zdobyć. Dzisiaj też trasa była stroma i lodowa, taka jak lubię, więc jestem zadowolona. Kątem oka widzę zawsze, czy rywalka jest za mną, czy przede mną, no i jednak jak jest przede mną, no to, to daje bardzo, dodaje bardzo dużo motywacji, bo nie wiem, wtedy jakoś psychika puszcza i da się jechać dużo szybciej. Talka, <laughs> najlepsze radio. Dodawali skrzydeł, to wszystko dzięki nim.
Przede wszystkim chcieliśmy podziękować naszemu teamowi.
I oni wygrali.
Takiego wsparcia, jak oni zrobili, to no nikt nie miał. Nikt nie miał.
Nikt nie miał najlepsze wsparcie na całych zawodach.
A.
Pierwsza runda była super i pojechaliśmy znakomicie, w drugiej no już zabrakło
Też, ale inaczej.
A blisko cztery cztery, ale niestety po czasach wyeliminowani.
szczęścia. Tak, a tu kijek.
S G H, sialala, sialala, sialala.
La, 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 la. Tak się bawi, tak się bawi, S G H!
Na pewno Team Spirit panował u nas w drużynie świetny, bardzo fajny zespół, bardzo fajny zgrany. Jechało się świetnie, zaskakująco, wyglądało na to, że były dziury, wertepy, to wszystko, ale jak się jechało, to naprawdę spoko, była fajna adrenalina, bo czasami te równoległe były takie po płaskim, znaczy najczęściej były po płaskim, niewiele się działo, a dzisiaj było nierówno, były jakieś muldy, więc dużo się działo, właśnie fajna, fajne emocje, fajna adrenalinka. Dla mnie to na plus ta wersja równoległego, z tym, że wyciąg właśnie długo jeździ, to było trochę uciążliwe, ale jakby sama forma taka na stromym jednak super, super. Fajne są zawody wieczorem, bo to też nie często się zdarza, więc fajnie sobie dla odmiany jednak wieczorkiem pojechać przy świetle sztucznym.
<laughs>